Zamieszkaj w sercu Kaszub. Twoje marzenia o idealnym miejscu do życia właśnie stają się rzeczywistością. Od 30 do 50 minut drogi z centrum Gdańska. Działki graniczące z lasem, idealne dla miłośników natury i spokoju. Naturalne oczka wodne, miejsce, gdzie możesz zbudować swój azyl w zgodzie z przyrodą. Prywatność zapewniona dzięki drzewom otaczającą Twoją działkę. Działki z planem zagospodarowania przestrzennego, gotowe na Twój wymarzony dom. Tereny pełne jezior i lasów. Tutaj odnajdziesz ciszę i harmonię. Okolica, która oferuje wszystko, czego potrzebujesz. Szlaki piesze, rowerowe, konne, wykwintne restauracje, kajaki, spa, stoki narciarskie i wiele, wiele innych. Odwiedź naszą stronę i znajdź działkę swoich marzeń.